Witam wszystkich bardzo serdecznie na naszym ponownym spotkaniu, na którym będziemy razem ćwiczyć, będziemy razem grali ćwiczenia, które pomogą nam zbudować naszą technikę gry na trąbce. Na ostatnim naszym spotkaniu graliśmy ćwiczenie na ustniku. Pokazywałem, jak się oddycha na trąbce, jak się operuje powietrzem i graliśmy proste ćwiczenie na ustniku, gdzie naszym zadaniem było wydobycie długiego, prostego, stabilnego dźwięku, grając na samym ustniku. Pierwszych moich kilka filmów będzie na temat ćwiczeń na samym ustniku, granych na samym ustniku. Dlatego, że grając na samym ustniku jesteśmy w stanie najlepiej wyćwiczyć operowanie powietrzem podczas grania. Jesteśmy w stanie zbudować nasze mięśnie potrzebne do gry na trąbce. I ustnik, specyfika ćwiczenia na ustniku jest taka, że na ustniku po prostu jeżeli jakieś ćwiczenie nam wychodzi, uzyskujemy ten efekt, który chcemy uzyskać, to znaczy, że robimy wszystko dobrze, że wszystkie aspekty grania są realizowane w prawidłowy sposób. Do przypomnienia sobie tych podstawowych wiadomości, jak układamy mięśnie potrzebne nam do gry, jak oddychamy, jak dmuchamy, odsyłam do poprzedniego odcinka, jeśli ktoś nie widział. A dzisiaj dalszy ciąg ćwiczeń. Ostatnio uczyliśmy się właśnie, jak wydobyć prosty dźwięk, bez zmian wysokości, bez zmian dynamiki, czyli żeby był jednakowo głośny przez cały swój przebieg, żeby się nie ściszał, nie zgłaśniał i tak dalej. A dzisiaj spróbujemy, będziemy próbowali zmieniać wysokość dźwięku podczas grania na samym ustniku. Odkładam trąbkę po raz kolejny. Trąbka jeszcze będzie czekać. Na razie gramy na samym ustniku. Takie są początki nauki gry na trąbce. Najczęściej po prostu uczniowie grają ćwiczenia przez kilka lekcji. Grają na samym ustniku.
Spróbujemy zagrać teraz taki spadek wysokości. Zaczniemy od zmiany wysokości dźwięku na ustniku. Grając na samym ustniku, zaczniemy od zmiany wysokości dźwięku. Będziemy szli w dół. Spróbujemy zagrać takie ćwiczenie na razie na sam początek. Ja nazywam je skokiem ze spadochronu. Wyobraźmy sobie, że wyskakujemy z samolotu, otwieramy spadochron. Ja nigdy tego nie robiłem. Być może mi kiedyś będzie dane. Ale wyobrażam sobie, że jeżeli wyskakiwałbym z samolotu na spadochronie, to raczej chciałbym spadać powoli. I żeby ten spadek mój, ten lot w dół, żeby był, żebym mógł to kontrolować, tak? Tą prędkość spadania i tak dalej. I żeby była ona w miarę płynna. Żebym spadał płynnie. I tak samo spróbujemy zagrać na ustniku. Technicznie jak to wygląda? Będziemy próbować skierować strumień powietrza, który wdmuchujemy w ustnik, będziemy go próbować kierować w dół. Tak jakbyśmy próbowali, nie wiem, kierować światłem lasera albo latarki, tak? Świecimy i to światło zmienia swój kierunek, promień światła zmienia swój kierunek. Tak samo kierunek dmuchania będzie się zmieniał, kiedy będziemy grali ten spadek dźwięku, bo fachowo nazywa się to glissando, ześlizgnięcie płynne, ześlizgnięcie się z jednego dźwięku na inny, nazywa się po włosku glissando i możecie spotkać taki zapis w nutach, glissando. Na trąbce raczej nie, chociaż zdarza się w nutach na orkiestry rozrywkowe na przykład. Jest taki efekt na trąbce, pokażę go kiedyś. Ale prędzej chyba na puzonie. Puzon jest w stanie fajnie zagrać glissando. Natomiast na samym ustniku da się to zrobić bardzo płynnie i tak będziemy próbować. Zaczniemy od jakiegoś dźwięku w jakimś troszeczkę wyższym rejestrze, tak żeby mieć ten zapas do tego spadku. Sami wyczujemy, że jesteśmy w stanie zagrać to glissando na dół. Już pokazuję, jak to będzie brzmiało.
Jak zauważyliście, to moje glissando było dosyć powolne i takim jednostajnym ruchem, żeby staramy się po pierwsze, żeby nie było takich schodkowych spadków, tak jakbyśmy nie chcieli spadać na spadochronie. Nagle spadamy, spadamy i nagle pas w dół z jakąś większą prędkością i znowu, żeby raczej ten nasz spadek w dół był w miarę płynny <clears throat> i powolny. Starajmy się mieć nad tym kontrolę. To jest znakomity trening dla naszych mięśni tutaj potrzebnych do gry na instrumencie. I dodatkowa jeszcze zaleta tego ćwiczenia jest taka, że grając w dół rozluźniamy nasze gardło odruchowo, tak? I to jest niezbędny element przy grze na trąbce, żeby mieć tutaj wszystkie mięśnie luźne, żeby niczego tutaj nie spinać. Patrzcie, jak zepnę, to nawet będę inaczej mówił. Tak jak tu ponapinałem wszystkie mięśnie szyi, tak mówię na takim ścisku. Nie jest to dobre. Żeby starać się właśnie w grze na trąbce i tutaj w tych ćwiczeniach na ustniku uświadomić sobie to, że gardło musi być luźne podczas grania na trąbce czy chociażby na samym ustniku. Spróbujcie teraz ze mną zagrać i jeszcze chciałbym powiedzieć o końcówce tego spadku, że czujemy, kiedy kończy nam się ten zasięg, tak? Każdy ma swoją indywidualną skalę gry, czyli skala gry jest to odległość pomiędzy, zasięg nasz po prostu, pomiędzy najniższym dźwiękiem, który potrafimy zagrać, a najwyższym dźwiękiem, który potrafimy zagrać. To jest nasza indywidualna skala gry. I kiedy właśnie czujemy, że kończy nam się ta skala w dół, że raczej już niżej nie zejdziemy, że jest to już taki końcowy odcinek, który jeszcze możemy przebyć, próbujemy gdzieś na tym właśnie jednym z tych niższych dźwięków, tych naszych krańcowych, który jeszcze jesteśmy w stanie komfortowo wydobyć, bez żadnych już zakłóceń i jesteśmy w stanie na nim wylądować, to właśnie na nim lądujemy i ten ostatni dźwięk, ten najniższy, który potrafimy zagrać, zatrzymujemy i próbujemy na nim się zatrzymać przez kilka sekund, wyprostować go, żeby tak jakbyśmy stanęli na twardym gruncie, lądując na spadochronie. Zademonstruję jeszcze raz, spróbujcie ze mną zagrać.
Drugim takim ćwiczeniem, które ma nam pomóc w opanowaniu zmian wysokości dźwięku w grze na ustniku, będzie ćwiczenie, które ja z kolei nazwałem wyścig motorów. To jest tak, jakbyśmy wsiedli po prostu w motocykl i ten silnik po prostu pracuje, jedziemy na coraz wyższych obrotach. Obroty silnika wzrastają i będzie to też glissando, tylko tym razem w górę i teraz i podobnie jak w tym poprzednim ćwiczeniu, skok na spadochronie, tym razem wyścig motorów. Gramy glissando do góry, staramy się jakby grać coraz wyżej. Technicznie to również będzie wyglądało podobnie, że kierujemy nasz strumień powietrza w ustniku w górę. To nam pomoże na początku. To nam pomoże, jeżeli będziemy zmieniać kierunek powietrza, grając w grę, dmuchając w ustnik. To zaletą tego ćwiczenia jest to, że im wyżej gramy, tym ciśnienie powietrza wdmuchiwanego w ustnik rośnie. Gramy z coraz większym, wydmuchujemy powietrze z coraz większym ciśnieniem. Dzięki temu gramy coraz wyżej. I w momencie, kiedy jakby ten napór powietrza na nasze wargi od środka rośnie, musimy trzymać nasz układ gry coraz bardziej skupiony, jakby potrzebujemy coraz większej siły, żeby utrzymać to skupienie, bo coraz większy jest napór powietrza od środka. W związku z czym w tym momencie pracujemy nad skupieniem, nad siłą mięśni aparatu gry, czyli niektórzy to nazywają zadęcie. Pracujemy nad siłą właśnie potrzebną nam do utrzymania ust w odpowiednim skupieniu, żeby powietrze nam ich po prostu podczas gry nie rozchyliło i w tym momencie urwie nam się dźwięk, tak? Co jest niepożądane. Więc próbujemy, tym razem obieramy sobie jakiś taki niższy rejestr z tych, które potrafimy zagrać, któryś tam z tych niższych dźwięków w naszej skali i próbujemy zagrać glissando do góry. Również wznosimy się wolno, jakby rozpędzamy się na tym motorze, ale też nie schodkowo, tylko jest to powinno to być bardzo stopniowe podejście do góry i również gdzieś tam u góry, jak czujemy, że już nam się skończy skala, również staramy się zatrzymać na jednym z tych takich wyższych dźwięków, które potrafimy zagrać i na chwilę na nim zostać. Brzmi to tak.
Ważne jest jeszcze w tym ćwiczeniu, żeby kiedy je rozpoczynamy i w ogóle we wszystkich ćwiczeniach, które gramy na ustniku, że tak jak mówiłem na poprzednim filmie, rozpoczynamy dźwięk na razie bez użycia języka. Języka będziemy używać w grze na trąbce, ale na razie się tym nie przejmujemy. Po prostu zaczynamy dmuchać, łączymy wargi i w ten sposób zaczynamy dźwięk. Spróbujemy się jeszcze raz pościgać na motorze. Możecie to zrobić kilka razy dziennie, właśnie ten, nawet rozpocząć od tego w ogóle ćwiczenie danego dnia, że sobie najpierw gramy ten spadek na motorze, na spadochronie, przepraszam bardzo, ten skok na spadochronie w dół i wznoszenie się do góry, wyścig motorów. Ok? To będą dwa ćwiczenia. I teraz już spróbujemy zagrać konkretne ćwiczenie. Tak samo jak poprzednie, będziemy grali na przemian. Będą to tym razem już dwa dźwięki konkretne i lądowanie tym razem już przejedziemy konkretną odległość w dół. Będzie to interwał tercji małej. Od tercji małej na przykład zaczyna się 100 lat, jeżeli chcecie usłyszeć tercję małą. Tak, to jest tercja mała. To ćwiczenie zaczyna się również od brzmiącego dźwięku F, granym tutaj na pianinie, to jest F, a na trąbce jest to nasz dźwięk G. Jednak jeżeli będziecie czuli, że ten dźwięk jeszcze nie jest trudny dla Was do osiągnięcia, na początku różnie bywa, różnie ci, którzy chcą zaczynać grać na ustniku i w ogóle na trąbce, zaczynają od różnych dźwięków. Dla każdego jest to inny dźwięk, jest tym dźwiękiem komfortowym. Ważne właśnie, żeby mieć cały czas to poczucie komfortu, że nie wysilamy się zbytnio, niczego nie forsujemy, nie gramy za głośno, wszystko gramy w takiej dynamice mezzo forte, nie forsując dźwięku, żeby on nie był za głośny, bo jak gramy w ogóle za głośno, to szybciej się męczą nam mięśnie, to raz, a dwa, po prostu nie mamy kontroli nad własnym brzmieniem za dużej, nie? Przynajmniej na początku.
Czasami tak jest, że trzeba zagrać głośno w orkiestrze, ale też chyba raczej nie powinien to być dźwięk taki przesterowany, zbyt głośny, taki, nad którym już nie mamy panowania, tylko gramy do granic dynamiki, nad którą jeszcze mamy panowanie nad brzmieniem danego dźwięku. Ale te wszystkie ćwiczenia, które gramy w ogóle, jeżeli będziemy ćwiczyć cokolwiek, czy na ustniku, czy na trąbce, zalecam granie w dynamice mezzo forte i też nie za cicho, czyli mezzo forte to jest średnio głośno po włosku. I takie oznaczenie znajdziecie na pewno w zapisach nutowych, MF, takie pod nutami, to będzie właśnie mezzo forte. Więc zapraszam ponownie do grania ze mną z podkładem. To jest ćwiczenie glissando tercja mała w dół. W pulsie utworu pierwszy dźwięk, jaki zagramy, liczymy do dwóch. Drugi dźwięk, jaki zagramy, liczymy do czterech. I zapraszam do grania na przemian ze mną, tak samo jak poprzednio, gdyż buduje to mięśnie potrzebne nam do grania na instrumencie. W momencie, kiedy gramy dany odcinek i taki sam odcinek czasu odpoczywamy i znowu gramy. To jest porównywalne, jakbyśmy próbowali ćwiczyć seriami na siłowni. Zapraszam do wspólnego grania.